Fuck. Chyba jednak mnie zauważyli. Chyba zauważyli mnie.
You're in for a world of pain!
Niespodzianka! Chyba nikogo jednak nie uszkodziłem. Tego się zajebiście boję.
See how you like this?
Tygrysek jest dość groźny.
Now she's really pissing me off. Where'd you go? I can't believe I lost.
Headshot.
I can't believe you got me. Where'd you go? Oh yeah, I see you. I saw.
Tak, granat rzucił.
I'm gonna gut you, motherfucker. No, clear shot.
T, T, T. Przeładujemy. I wioska oczyszczona. Dobra, teraz pozbieramy amunicję. O, granat. Granat, który wykorzystałem prędzej. Plecak na łupy jest pełny. Fuck. Czy możemy... Um, tapira. Kurde, tapira. Um. Wiecie co, będę musiał sprzedać parę rzeczy. A gdzie jest ten tygrysek? Weźmiemy jego skórę.
Chyba sobie jaja robicie. No. Aha, plecak mam pełny ciągle. Zerknijmy do swojego, do tego plecaka. Plecak na łupy. Co by można wyrzucić? Co my tu mamy? Fetysz rekina. Wiecie co? Może któryś... E... skóra tego tygryska może mi się bardziej przydać. Okej, czas wykonać misję. Czas wykonać misję. Uuu, tutaj był ten... Jak to wyłączyć?
Whoa!
<laughs> Uzupełniliśmy sobie. O, o. O! Nie chcę być blisko, nie chcę być blisko, ale muszę zobaczyć. <laughs> Nice!
Whoa! Boom.
Boom! Jest bryka. Fuck. Tu jest kolejny. Kurde. Że tym by się, tym się dało jechać?
Jason, a fine piece of work. Now, tell me about your friends.
The radio said Voss was recording ransom videos of P C.
P C? P C. Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Wiecie co? Coś tu jest. Co to jest? Dobra, spróbujemy rozwalić jak najwięcej wrogów. Otrzymaną bronią, okej. Wow, musimy się spieszyć.
Mam granaty? Mam granaty. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Ja ich nie widzę, kurde. O, zajebiście, <laughs> nie mam przeładowanego magazynka. Kolejny magazynek. Uuu, premia jakaś. Kolejny. Beczki, beczki. Jeszcze mamy chwilę czasu. Trzeba się schować, przeładować. Uuu, coś rzucił we mnie. Czy to ma jakieś... Ten ma, kurde... Co to był, Robocop?
Let me show you how a man fights.
Jak go zabić?
That's all you've got?
Tylko nie zgin, tylko nie zgin, nie zgin. Porażka. Super, nie udało się. Dobra, walić to. Może kiedyś spróbuję, ale to sam, żeby was tutaj nie przynu- wam nie przynudzać.
A fine piece of work. Now, tell me about your friends.
The radio said Vaas was recording ransom videos at P C.
P C?
Ja już to, to słyszałem, ten tekst.
Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Ty, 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 ty. Przejechaliśmy kolesia. Wiecie co? Zerknijmy, gdzie my musimy dojechać. Jestem tutaj, Jason. Tu jest wieża, kurde. Jadę na tą wieżę. Nie wiem, czy tędy. O, powiem wam, że nie jest ciekawie. Strzelają do mnie znowu.
Tutaj wszyscy są bardzo niemili. Pomyślę, że ja byłem zwykłym turystą, który pojechał tylko na wakacje. Tak. Chyba nie wyrobiłem zakrętu. Wow! <laughs> Wiecie co? To dobrze to nie wygląda. Nie wiem, gdzie jestem, <laughs> nie wiem, gdzie jestem. Ale spieprzam stąd. Spieprzam stąd. Zerknijmy jeszcze raz na mapę. <laughs> To było ekstremalne. O, ja pierdolę. Nie no, wracamy się. Wracamy się. Tak łatwo się nie poddamy. Widzę. Cel. Konnichiwa. Teraz mi się uda, teraz mi się uda. Jest! Widzieliście? Jak się chce, to się umie. Wiecie co? Nie wiem, czy oni jeszcze mnie gonią, ale tu jest ten zwierzak jeden. Fuck. Koza? Wsiadam jeszcze raz do samochodu. Czemu nie ma drzwi? Aha. Nie ma drzwi ogólnie. I teraz pod górkę. Up the hill. Okej. Okidoki. Gdzie my tu mamy wejście? Gdzie to jest to cholerne wejście? Tu jest. Szukałem drabiny ogólnie. Zerkam, czy ich tutaj gdzieś nie widać. Ale chyba ich nie widać. Kolejne wejście jest tędy. Okej. Okej, okej. Kurde, nie chcę się zabić. <laughs> Ryzykowne to jest wszystko takie wspinanie się. To jest kolejne. Okej, rozejrzę się po okolicy. Później udaj się gdzieś tam.
Ale jestem wysoko, ale tu widać całą wyspę. Okej, wiem, plecak na łupie jest pełny. Tią. Ią, ią. Dobra, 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 dobra. Da się to jakoś pominąć? Co my tu mamy? Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Aktywowano maszt radiowy. Ech, niestety tu jest kolejny. Jest skrzynia. Wiecie co? Wyciągniemy aparat. O nie. Aparat. Wow! Muszę to mieć. To może być niebezpieczne. Je, tu zwierzaków jest. Dwóch tutaj typków. Tu jest kolejny motorek, znaczy quad. Zobacz, jak biegnie, poluje. <laughs> A temu ten sam podchodzi mu. Ja pierdolę. Dobra, wygląda tak w miarę czysto. Wow, zjeżdżamy na dół. Jakby się tak dało zjechać na sam, na sam dół, to byłoby rewelacyjnie. Gdzie tu jest zejście? Szukamy zejścia. Musimy uważać na te <laughs> zwierzaki. Czy może bym tu jedną... Fuck. Masz, chamie, kurwo.
Wiem, plecak jest pełny. Co bym mógł z tego plecaka? Plecak na łupy. Te durne roślinki bym mógł wyrzucić. Baterie właściwie mam dwie. Jedno bym mógł wyrzucić tak samo. Ym. Tu mam dwie takie same, albo i nawet i więcej. Trzy. Ja potrzebuję skórę. Właściwie to może bym mógł wyrobić coś. Jest. I już mamy więcej miejsca. Nie, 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 nie. Majster, spoko, uspokój się. Kuźwa, tu jest kolejny. Kolejny. O, tu jest to, co potrzebujemy. Nie uciekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj, nie chcę strzelać do ciebie, no. Jak to szlak trafi. No i po co było ci to? Dobra. Fuck's sake, teraz musimy naprawdę uciekać. Jedź, jedź! Jedź, kurde! Wiecie co? Wejdziemy na mapę. Ej, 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 to nie jest dobra droga, bym musiał... Naprawdę to bym musiał się wrócić. Przejdziemy kawa... Dobra. O! Fuck's sake. Nie wiem, gdzie jadę. Kompletnie nie wiem, nie wiem, gdzie jadę. Jakieś durne skrzynie. <laughs> Chyba ten samochód daleko nie pociągnie.
Tu mamy inny samochód. Wiecie co, ja się musiałbym może uleczyć. O jest, tak, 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 tak. No właśnie, czy możemy ten plecak wyrobić? Eee, wykowa- wykonywanie przedmiotów. Tak. Co to muszę mieć? Tapira. Jakiś niedźwiedź, ja myślałem, że to jest koza. A, tak, tak, tak. Pan Tik-Tak, a to jego piękny świat. Musimy wjechać na główną drogę. To na pierwszym skrzyżowaniu w lewo i później prawo. Dobra, tak już tutaj pojedziemy. Tu jest skręt. O, te drogi jakieś takie troszkę niebezpieczne są. Teraz rozumiem, dlaczego ten ręczny jest tutaj. Czy co? Kurde, chciałem skórę. Ale niestety chyba nie dam rady z tej skóry zebrać. Dobra, tutaj jest pierwsze w prawo będzie. Jej! Pięknie na ręcznym. Tu chyba jakaś baza jest. <laughs> Nie będziemy tutaj czekać. Zerknijmy. Pierwsza w lewo, okej. A nie, tutaj. Jest good. Trafiliśmy na odpowiednią drogę. Albo i nie. Kurde, tu nie ma drogi. Jak ja mam przejechać? Karamba. Przepłynąć?